Nawracajcie się nieustannie. Trzeba przypomnieć, że od tego wezwania do nawrócenia w ogóle zaczął działalność Jezus. Od tego się wszystko zaczyna. Czyli, że człowiek jest jednak jakoś bardzo nieuporządkowany i biegnie za tym, co go niszczy. I od tego powinien się odwrócić. Sam z siebie nie jest w stanie, beze mnie niczego nie możecie uczynić, mówi Jezus. I On przychodzi nam z pomocą i też nas do tego nawracania cały czas wzywa.
Wezwanie do doskonałości. To wezwanie do ciągłego wysiłku, do tak naprawdę ciągłego przekraczania siebie.
W oryginale, który Jezus przekazał naszemu założycielowi, słowa te brzmiały po łacinie. Cor penitens tenete. Miejcie serce pokutujące.
Według naszej metody, którą zostawił nam ksiądz Alberione, założyciel rodziny Świętego Pawła, jednym z etapów adoracji jest też konfrontacja własnego życia z usłyszanym słowem, czyli tak naprawdę rachunek sumienia.
To jest najlepsza z możliwych terapii dla każdego człowieka.
Badanie samego siebie, przyglądanie się samemu sobie. I nie chodzi o to, żeby to był księgowy rachunek, że tu się udało, tu po prostu jakiś koszmar, nie? Tylko chodzi o zbudowanie w sobie takiej postawy właśnie czuwania i oceniania samego siebie.
Kiedy wstaję, w pierwszych chwilach po wstaniu, ofiaruję Panu Bogu wszystko, co się w tym dniu wydarzy. Wręcz możemy to powiedzieć w czasie przeszłym. Wszystko, co w tym dniu już się wydarzyło. Bo w myśli Bożej to się już wydarzyło. I ja Tobie to ofiaruję, niezależnie od tego, jak będę to przeżywać. To jest pierwsze. To jest wzbudzenie mojej świadomości, że Bóg jest ze mną. I z drugiej strony jest to moja odpowiedź na to, że ja chcę być z Bogiem. W tym wszystkich wydarzeniach. Również w tych, które są dla mnie niezrozumiałe, również wtedy, kiedy świadomie lub mniej świadomie popełnię grzech.
Jezus nas zapewnia, że będzie z nami, że nic, żadne przeszkody zewnętrzne nie są w stanie nas odwieść od Chrystusa, jeżeli my sami od Niego nie odejdziemy, a możemy odejść tylko przez grzech. Pan Bóg przyjmuje również ten nasz żal niedoskonały, tak samo i ten nasz niedoskonały rachunek sumienia też Pan Bóg potrafi przyjąć. Pan Bóg przyjmuje to, co w danej chwili potrafimy Mu dać, jesteśmy w stanie.
Ale On właśnie wzywa nas do tego ciągłego czuwania, żeby to światło nie zgasło.